Ariel, na wstępie gratulacje. Fantastyczne wydarzenie Warsaw Fashion Night. Jak zrodził się pomysł, aby tutaj, w tym fenomenalnym hotelu zorganizować tak fantastyczną galę?
Bardzo dziękuję. Faktycznie hotel jest fenomenalny, przede wszystkim profesjonalny. Profesjonalni ludzie, profesjonalny zarząd, cała obsługa. Serdecznie bardzo dziękujemy. Skąd pomysł? Z racji letniego wydania magazynu Moda i Styl, nasz przedwakacyjny w tym sezonie ostatni już numer, z Michałem Koterskim, z fantastycznymi wywiadami, relacjami, więc premiera przy okazji też święto mody.
Jakie plany na jesień? No bo wakacje zapewne trochę odpoczynku, będziecie się przygotowywać do kolejnych eventów i kolejnych numerów. Czy już macie kolejną gwiazdę, która może zagościć na okładce waszego czasopisma?
Oczywiście, że mamy. Będzie to duże nazwisko, ale niestety nie zdradzę.
Nawet tak po znajomości, już tyle się znamy.
Nawet po znajomości mogę wysłać prywatną wiadomość.
Dobrze, w takim razie bardzo Cię o to proszę, a jeszcze chciałam zapytać o Twoją stylizację, bo oczywiście przy mojej może troszeczkę nikniesz, ale wyglądasz fenomenalnie również. Ja tutaj widzę, że bardzo dużo się dzieje. Czy możesz mi coś opowiedzieć o swojej stylizacji?
Oczywiście, znaczy przede wszystkim gratuluję pięknej kreacji, bo zjawiskowo wyglądasz, kochana, ślicznie. Moja kreacja, no cóż, skromność. W sensie piękna broszka od Agnieszki Bukowskiej na specjalne zamówienie. To jest projektantka, która robi wszystkie dodatki z piór. Pokazy Gosi Baczyńskiej, Zachód, Mediolan, Paryż, Nowy Jork. Po prostu dziewczyna ma tak wielki talent. Marynarka, zwykła Zara, pasek Hermes, buty, nie powiem, bo od przyjaciela. Tyle.
No to całość prezentuje się idealnie, ale nie ma co się dziwić. W końcu taki magazyn, takie wydarzenie, no to musiało być perfekcyjnie. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Bardzo dziękuję, przede wszystkim dziękuję Wam, bo jesteście zawsze.
Dziękujemy.